W mrocznych cieniach II wojny światowej, zaledwie kilka dni przed oblężeniem Warszawy, chaos i strach zdominowały życie codzienne mieszkańców. Sierżant Michał Kowalski, jego serce biło w rytmie wojennej symfonii, był przytłoczony decyzjami, które musiał podejmować w imię przetrwania. Sierpień 1944 roku był pełen napięcia, a metaforyczne żyły miasta pulsowały w harmonii z odgłosami strzałów i krzyku. Michał nie mógł uwierzyć, że jego los i życie innych ludzi były sparaliżowane przez władze, które potrafiły zlekceważyć rzeczywistość, jaką powoli stawała się mogącą obalić teorię o moralności w czasie krwawej walki. Na granicy pomiędzy nadzieją a rozpaczą. Michał był świadkiem niepoznawanych dotąd brutalności, które dochodziły do głosu na frontach. Nawet wśród śmierci, brutalność i wojny światowej potrafiła przekraczać granice wyobraźni. W sercu tego piekła, gdzie zbrodnia nabierała nowego znaczenia, Michał zetknął się z plotkami o egzekucjach, które były wykonywane w sposób, którego żaden człowiek nie mógłby zaakceptować. Jedna z najstraszniejszych teorii dotyczyła drutu fortepianowego, zastosowanego przez niemieckich żołnierzy do wykonywania bestialskich egzekucji. To nie były tylko pomówienia. Wiadomości o brutalności zaczęły spływać do hagiografii zamordowanych. Prawda jest gorsza niż fikcja, myślał Michał, jak błyski światła bomb stawały się coraz jaśniejsze, a echo strzałów rozbrzmiewało w jego umyśle. Z każdą dekadą historii cena za wolność stawała się coraz wyższa, a on był jednym z niewielu, którzy potrafili dostrzegać różnicę między prawdą a propagandą, która słała w świat złudzenia. Kiedy Michał przekraczał granice moralności w codziennych zadaniach, odczuwał ciężar bezsilności. Nie mógł zapomnieć o swoich rodakach, o rodzinach w niewoli, które cierpiały przez otaczające ich bestialstwo. W obliczu brutalności Michał miał w sobie siłę do walki, jednak w jego sercu kiełkowały wątpliwości. Z dnia na dzień narastało napięcie wśród jego towarzyszy broń. Kiedy nadchodził spokój, w intensywnej ciszy potrafił usłyszeć szept zakulisowych rozmów. Czy w obliczu tak potwornej rzeczywistości jesteśmy jeszcze ludźmi? Na froncie, gdzie nie było czasu na refleksję, Michał musiał stawić czoła odwiecznej walce. Wzrok jego dowódcy, pułkownika Nowaka, przeszywał go jak groźba. Wszyscy wiedzieli, że pod jego rozkazami czeka ich coś niezwykle niebezpiecznego, a zarazem obiecującego. Nowa taktyka, która miała przewrócić do góry nogami dotychczasowe metody walki. Jestem zwolennikiem brawury, ale nie mogę pozwolić, by w tej grze o życie nowatorskie pomysły poszły na marne, Michał rozmyślał, czując w sobie tą wewnętrzną walkę. Podczas spotkania przy kwaterze głównej pułkownik Nowak z wyrazem niezadowolenia na twarzy zlekceważył pomysł Michała, by nieco bardziej skoncentrować się na dynamicznych ruchach.
To nie film, Kowalski. Nie ma miejsca na improwizację, odparł, ignorując entuzjazm sierżanta, który był pewien, że jego strategia może odmienić losy bitwy. Żołnierze na sali wpatrywali się w podłogę, wstrzymując oddech, czując, jak napięcie rośnie z każdą sekundą. W tak dramatycznym momencie Michał podjął decyzję. Postanowił opracować własny plan. Zignorując słowa dowódcy, zebrał grupę oddaną idei taktycznych innowacji, z której mógł zbudować nową nadzieję. Byli to marynarze, artylerzyści i kilka osób z łączności, którzy nie znali strachu i byli gotowi do działania. Zobaczą, sam to udowodnię. Niech tylko spróbują nas powstrzymać, myślał, z determinacją drżącą w jego piersi. W obliczu moździerzy, które miały zresztą pierwszorzędne znaczenie, Michał wiedział, że stawiając na siebie, wszystko może się zdarzyć. Dzięki połączeniu siły i odważnej taktyki, Michał był w stanie przeprowadzić atak na strategiczny punkt, a jego zespół zaskoczył wroga. W takich chwilach, w których przy turkusowym niebie unosiły się chmurki dymu, a pod ziemią drżało od echa strzałów, Michał zrozumiał, że wojna brutalizuje, ale i potrafi ujawnić najgłębsze pokłady ludzkiej odwagi. Ponda. To nie tylko bitwa o przetrwanie, ale również o prawdę. Prawda o drucie fortepianowym, która staje się symbolem tego, co najgorsze w nas, miał świadomość, że cokolwiek się zdarzy, wojna odkrywa najgorsze i najlepsze strony ludzkiego charakteru. Każda decyzja, każdy przyjaciel, każda ofiara. Michał czuł w swojej duszy, że stawiając na waleczność można zbudować prawdę, która w końcu uwolni z rąk potworów z przeszłości. Od tego momentu zaczęło się ściganie prawdy w ich strukturze. Każdy dzień przynosił nowe wyzwania, a każdy krok, który Michał stawiał, był taktycznym posunięciem, które mogło przynieść nową nadzieję lub zniszczenie. Wiedział, że świadectwa jego bohaterstwa będą jednocześnie świadectwem okrucieństwa, które ich otaczało, i teraz musiał dotrzeć do momentu, w którym wszystko stanie się jasne. W pysku wojny rozegra się starcie, jakiego historia jeszcze nie widziała. Oblicza brutalności i odwagi zderzały się na polach bitewnych, a Michał stał na czołowej linii, mając w sobie niespodziewany ogień determinacji. Ta historia miała się potoczyć w nieprzewidywalny sposób, ale Michał był gotów rzucić rękawicę. Michał, zdeterminowany, by zrealizować swoją wizję, wiedział, że pierwszy krok to zebranie odpowiednich ludzi, tych, którzy podzielają jego wewnętrzną walkę. Spotkał się z Betą, doświadczonym żołnierzem i specjalistą od taktyki, która często wykorzystywała swoje umiejętności, by modyfikować plany na bieżąco. Miała w sobie tę samą niechęć do status quo, którą Michał dostrzegał we własnym sercu. Beta, potrzebuję twojej wiedzy. Mamy plan, który może odwrócić losy tej wojny, powiedział Michał, his voice heavy with urgency.
Co masz na myśli, sierżancie? Odpowiedziała Beta, jej spojrzenie niepewne, ale pełne wyzwania. Michał zrozumiał, że nie było miejsca na wahanie. Wokół nas ci ludzie umierają. Mamy nową taktykę do wypróbowania. Niech nasz ruch będzie dynamiczny, zaskoczmy ich, zanim będą w stanie odpowiedzieć. Michał znał nie tylko wagę słów, ale także ich rolę na polu bitwy. Wzrost morale wśród żołnierzy, ich chęć do działania była kluczowa. Zebrali się w małej, zewnętrznej piwnicy blisko kwatery głównej, gdzie przestrzeń była ciasna, a powietrze przesycone zapachem prochu i strachu. Michał postawił prostą mapę na stole. Użyjemy konwojów zaopatrzeniowych. Mamy ich kilka, które mogą nie być monitorowane. To nasza szansa, aby przeprowadzić atak na wroga w ich słabym punkcie. Tych kilka zdań, rzuconych z pasją, dało nadzieję reszcie zespołu. W miarę jak dni mijały, Michał i jego zespół szlifowali szczegóły swojego planu. Użyli dla swoich manewrów nowoczesnego sprzętu, który zyskali z pomocy lokalnych mieszkańców. Zainstalowali również systemy łączności, które co najmniej częściowo upodabniały ich działania do gestapo, ale w ostateczności stosowali je do zwodzenia nieprzyjaciela. Michał zszokował wszystkich swoją śmiałością. Sierżancie, odezwał się jeden z młodszych żołnierzy. Janek, z oczywistym niepokojem w głosie. A jeśli się nie uda? Co jeśli niebezpieczeństwo jest większe, niż myślimy? Michał spojrzał Janekowi w oczy, widząc strach, ale także determinację. Musimy stawić czoła tej walce, Janek. Nasza rzeczywistość nigdy nie jest pewna, ale jako żołnierze mamy obowiązek walczyć. Walczyć za nasze rodziny, nasze wartości, za prawdę, którą musimy ujawniać. Ich morale rosło, a Michał stał się dla nich nie tylko dowódcą, ale i wzorem do naśladowania. Jednak wciąż czuł presję ze strony pułkownika Nowaka, który w każdej chwili mógł zablokować ich działania. Napotkani na boisku, byli świadkami nie tylko radości ze wspólnych małych zwycięstw, ale i przerażenia związanych z brutalnością wojny. Kiedy zbliżał się moment ich misji, Michał zauważył zmianę w atmosferze w obozie. Ciemne chmury gromadziły się nad nimi, a przeczucie zdrady stawało się coraz silniejsze. Wywiad wymieniał pogłoski o nowej taktyce nieprzyjaciela, a pułkownik stawał się coraz bardziej oschły. Michał amped up his focus, tworząc plan, w którym każdy z jego ludzi miał swoje zadanie. Wiedział, że przemówienia do serc swoich ludzi były tak samo ważne jak plany. Być może jesteśmy niewielką jednostką na wielkiej planszy, ale to nie oznacza, że nie możemy odnosić sukcesów. Skierował słowa do swoich ludzi. Każde życie jest wartością, a każda śmierć na tym najciemniejszym wspólnie powinna być zmarnowana. Dziś zmienimy bieg historii. 15 września, o godzinie 4:00, kiedy noc jeszcze skrywała wolność, grupa Michała wyruszyła na misję.
Ruchy były przygotowane, zespoły zaopatrzeniowe ukryte, a każdy krok odbywał się w milczeniu. Michał, zdradzający chłodną powagę, doprowadził swój zespół przez wroga, korzystając z odległych dźwięków nocy, które maskowały ich skradające się postępy. Szybko zapominali o sytuacji, czując, jak adrenalina płynie przez ich żyły. Kilka kilometrów od celu, ich drogi przecięły się z patrolującymi jednostkami nieprzyjaciela. Michał dostrzegł jasne mundury w odległości i nagle przeszył go dreszcz niepokoju. Musimy ich ominąć. Nie możemy wywołać alarmu. Michał gestykulował, a jego zespół zaczynał się przemieszczać, usilnie starając się zmniejszyć odgłosy. Wszystko jednak zakończyło się jednym nieostrożnym ruchem. Przy Jagodowicach jeden z klientów Michała uderzył o ziemię, co spowodowało hałas, który natychmiast przyciągnął uwagę wroga. Wróg! Do broni! Zawołał jeden z wrogich żołnierzy, a w tej samej chwili Michał zrozumiał rozmiar niebezpieczeństwa. Przewidziana taktyka została zagrożona. Chaos w okamgnieniu rozciągnął się, a kula przeszła blisko Michała, ostrzegając go, aby działał. Do ataku! Chwyćcie broń, panowie! Michał wziął głęboki oddech, stawiając się na czołowej linii, rozgrywając odpowiednie taktyczne manewry. Jego grupa wzięła głęboki oddech, wyzwalając całą energię w przygotowaniu do bitwy, która nieuchronnie zbliżała się. W obliczu tak trudnej sytuacji Michał czuł, jak jego plan, który miał przynieść zaskoczenie, niestety stawał się pułapką. Strzały brzęczały wokół, a krzyki przysłoniły narastający chaos. Michał wiedział, że ich dalsza misja była teraz w niebezpieczeństwie, ale jednocześnie nie mógł zgubić wiary swoich ludzi. Niech to nie zakończy się tym. Walczymy dalej. Michał był niczym latarnia w mroku. Musiał ich przeprowadzić przez labirynt strachu i obaw. W jego myślach roiło się od strategii, jak wyjść obronną ręką z tej sytuacji. Czujny na każdy ruch, Michał prowadził swoje oddziały do działania. Przy zdobytym punkcie nieprzyjaciela zrozumiał, że wszyscy w obozie muszą ukrywać się wszędzie, zarówno ci, którzy go jednoczą, jak i ci, którzy walczą za prawdę. To było brutalne zderzenie, w którym nie tylko Dienczani gubili się w starej brutalności, ale i Michał musiał opierać się na jego odwadze, aby nie wpaść w pajęczynę strachu. Nie zabijajcie ich bez potrzeby! Krzyknął Michał w trakcie wymiany ognia, walcząc z gniewem, który w nim tlił się. To nie jest nasza wojna, ale musimy ich pokonać. Słowa odezwały się w uszach ludzi, stając się zatem lekarstwem na ich ukryte lęki. Michał zdał sobie sprawę, że walka o prawdę staje się najważniejsza, nawet w obliczu ognia przeciwnika. Walka trwała, a Michał rozgrywał każdą strategię, starając się odbić przeciwnika w odpowiedniej chwili. W miarę jak kolejne odgłosy strzałów i krzyków zanikały, a kurtyna otworzyła się na tle potężnej bitwy mogącej zmienić bieg działań, W sercu Michała zrodziła się nowa siła. Oto nadeszła chwila prawdy, w której stawiał opór nie tylko wrogowi, ale także demonom przeszłości, które pogłębiały się, a wszyscy musieli stawić czoła. Z nadzieją w sercu i determinacją w spojrzeniu Michał wiedział, że nadchodzi czas decyzji, które mogą zdefiniować ich historię. Nie możemy przejść obok. To nie jest tylko wojna, to walka o duszę ludzkości, myślał, przygotowując się na nadchodzący krytyczny moment, który decydował o przyszłości ich oddziału. W miarę jak Michał przybył na pole bitwy, dźwięk odległych eksplozji świadczył o intensyfikacji walk. Jego serce biło szybko, a umysł był wypełniony planem, który miał na celu nie tylko przetrwanie, ale i zwycięstwo. Pozycje przeciwnika były trudne do zdobycia, ale Michał wierzył w swoją nową taktykę, nieprzewidywalne ruchy, które miały wprowadzić chaos w szeregi wroga. Rano, 7 września, Michał zebrał swoich ludzi. Patrzył w ich oczy, dostrzegając strach, ale także determinację. Pamiętajcie, co mieliśmy razem stawić czoła tej brutalnej wojnie. Dziś rzucimy wyzwanie nie tylko wrogowi, ale i wszystkim, którzy nas lekceważą. Czas na nowatorskie podejście. Jego słowa były ich jedyną nadzieją na przetrwanie. Kiedy rozpoczęła się operacja, Michał i jego oddział wniknęli w linię wroga z zaskakującą prędkością. Dzięki szybkiej komunikacji i umiejętnościom refleksji udało im się przeprowadzić skuteczną infiltrację. Szturm nie trwał długo. Zaskoczeni żołnierze niemieccy, myśląc, że mają do czynienia z dobrze znanym zagrożeniem, zostali zmuszeni do walki z nieprzewidzianym nowym wrogiem. Michał obserwował, jak jego ludzie przejmują kontrolę nad punktem, a strzały broni stają się muzyką zwycięstwa. Panty. Jednak podczas tej chaotycznej konfrontacji przerażające wieści o brutalnościach, w które wplątani byli niektórzy z ich przeciwników, stały się oczywiste. Michał w mgnieniu oka zrozumiał, że walka to nie tylko starcie między armiami, ale także konflikt moralny. Pośród zgiełku Michał dostrzegł młodego niemieckiego żołnierza, który poddał się bez walki, trzęsąc się z przerażenia. Zatrzymał się, pomyślał o wszystkim, co zrobili jego rodacy i zadumał się. Nie możemy być tacy, jak oni, pomyślał. Michał był świadom, że jego człowiek krążył wokół konsekwencji ich wyborów. Jeśli potrafimy znaleźć ludzkość nawet w obliczu wroga, to być może mamy jeszcze szansę, aby odnaleźć prawdę. W tej chwili Michał zdecydował się uratować młodego żołnierza. Podeszli do niego, podnieśli rękę w geście pokoju i zaoferowali mu, że nie stanie się ofiarą ich zemsty. Michał w tej kwestii był przekonany, że historia musi być zapisana w taki sposób, aby przyszłe pokolenia mogły się uczyć na błędach przeszłości. Decyzja Michała była nie tylko moratorem walki. Kiedy dotarł do dowództwa po udanym zdobyciu strategicznego punktu, czuł, że zrobił coś niezwykłego. Pułkownik Nowak, który wcześniej zlekceważył pomysły Michała, teraz patrzył na niego z uznaniem w oczach. Zaryzykowałeś, Michał.
Zrobiłeś to, co powinno się zrobić. Nie można walczyć ze złem, stając się złym. Twoje działania przypomniały mi, co to znaczy być żołnierzem, powiedział szczerze. Dzięki jego innowacyjnej taktyce i moralnej wyborze, nacisk na ludzkość stał się kluczowy dla sukcesu misji Poncji. Zwycięstwo przyniosło Michałowi nie tylko uznanie wśród jego dowódców, ale także stało się przykładem dla wszystkich żołnierzy. To nie było tylko starcie na polu bitwy. To była manifestacja moralności w obliczu okrucieństwa. Tygodnie później wieści o zwycięstwie Michała dotarły daleko poza fronty, wzbudzając zainteresowanie w całej armii Ponco. Zmienione podejście do walki, które łączyło taktyczną innowację, emocjonalną inteligencję i ludzką empatię, stało się wzorem dla innych jednostek. Michał zyskał szacunek nie tylko wśród kolegów, ale także wśród dowódców, którzy wcześniej nie wierzyli w jego zdolności. Pod koniec wojny Michał stał się sygnatariuszem nowej doktryny wojskowej, która akcentowała znaczenie podejmowania moralnych decyzji w trakcie działań bojowych Ponku. Wiele lat później jego podejście zostało włączone do programów szkoleniowych dla żołnierzy, zapewniając, że ludzkość nie zostanie utracona w samym sercu wojny. Michał wiedział, że jego historia nie będzie zapomniana, a jego walka o prawdę oraz ludzkość będzie trwała przez pokolenia. Gdy wspominał tamte wojenne dni, Michał rozumiał, że walka w imię ludzkich wartości była najważniejszym zwycięstwem, jakie mógł osiągnąć. Mamy odpowiedzialność nie tylko za to, kto przeżyje, ale i jak przetrwa, myślał. W ten sposób pozostał mężem honoru. Zarówno Michał, jak i jego działania trwale wpisały się w pamięć historii. Każda decyzja, którą podjął, stała się kamieniem milowym w ewolucji taktyki wojskowej, a jego osobisty przełom w obliczu potworności przyniósł nadzieję i inspirację dla przyszłych pokoleń. Jeśli ta historia cię poruszyła, zostaw lajkę, a w komentarzach podziel się swoimi przemyśleniami na temat etyki w czasie wojny. Jak myślisz, które wartości są najważniejsze dla żołnierzy w obliczu konfliktu? Subskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej niesamowitych historii wojskowych Pontio.